Róża za wypożyczenie książki? Czemu nie? Przecież dwudziestego trzeciego kwietnia jest Dniem Książki oraz Praw Autorskich. A w tym dniu od trzech lat w filii Miejskiej Biblioteki Publicznej oraz Wyższej Szkoły Humanistyczno-Ekonomicznej w Sieradzu za wypożyczenie książki czytelnik otrzymuje wspomniany kwiat. Tak też było w tym roku. Ów zwyczaj wywodzi się z Hiszpanii, a dokładniej z Katalonii. Tego dnia święty Jerzy zabił smoka, a z kropli jego krwi wyłoniła się róża. Od tego czasu panowie obdarowywali panie czerwonymi różami. W podzięce kobiety zaczęły wręczać mężczyznom książki. Ale to nie jedyny powód, dla którego dwudziestego trzeciego kwietnia ustanowiony został Dniem Książki i Praw Autorskich.
W tym dniu zmarł William Shakespeare i zmarł również Cervantes. W związku z tym dwóch takich znakomitych pisarzy uznano, że w tym dniu właśnie powinien być obchodzony taki dzień.
Ponad sześciuset czytelników, w tym studentów Wyższej Szkoły Humanistyczno-Ekonomicznej w Sieradzu, ma w tej bibliotece do dyspozycji aż osiemnaście tysięcy tytułów. Ale pomysłów na przyciągnięcie większej ilości czytelników, w tym przede wszystkim młodzieży, jest wiele.
Staramy się po prostu nowościami, które przychodzą do biblioteki, no nie jest ich dużo ze względu na finanse, ale zachęcać bezpośrednio, bo to jest chyba najlepszy marketing, żeby po prostu zachęcać, co mamy nowego w bibliotece w danym momencie. Poza tym myślę, że spotkania autorskie ze znanymi, takimi chwytliwymi, medialnymi autorami też tutaj zachęcają do właśnie sięgania po, po książki.
Takie próby zachęcenia młodzieży do czytania to bardzo ważne działania, bowiem dziś większość z nich zapomina o książce. W internecie można znaleźć niemal wszystkie informacje, a zamiast lektur w ruch idą streszczenia. Dlatego sympatyków czytania książek jest coraz mniej. Ale ci, którzy książki cenią, wiedzą, że książka jest...
Książka to jest zawsze coś więcej, tak? Internet to są takie fakty, które tam ktoś już przedstawił, najczęściej wśród młodzieży znane bryki, ściągi, z których korzystamy, ale to zapłyca tak naprawdę te doznania, które, których może przysporzyć nam książka i myślę, że to jest fajne.
Książka jest dla mnie taką odskocznią, ponieważ żyjemy w świecie strasznie zmultimedializowanym, gdzie w tym momencie telewizja i właśnie internet grają największą rolę dla dzieci, młodzieży i wszystkich innych osób. Więc książka jest odskocznią, bo czasami fajnie jest wziąć książkę i po prostu poczuć jej zapach.
Jednak bez zaangażowania niektórych przedsiębiorców nie byłoby wspomnianej akcji Wyższej Szkoły Humanistyczno-Ekonomicznej. Od trzech lat właściciele kwiaciarni Pod Pretekstem oraz studio florystyczne Emilia Świątek, a w tym roku kwiaciarnia Krzysztofa Kosa chętnie ofiarowują róże, które potem dostają czytelnicy. I choć dwudziestego trzeciego kwietnia w tej bibliotece było ich wielu, to przecież sympatyczny gest z różami ma promować książkę i czytelnictwo przez cały rok.